Moi drodzy, dzisiaj ważny problem, czyli śliwy, a mówiąc ściślej, problem z robakami na tych śliwach, tak? Nie dość, że ciężko śliw się dorobić, ponieważ one często marzną, a jeśli nawet tak jak w tym roku jakoś tam mniej więcej te przymrozki jeszcze dały nam żyć, słabe są straty akurat na śliwach, więc trochę zawiązek jest, to z kolei owocówka, śliwkóweczka też robi swoją robotę, tak? Teraz jak temu przeciwdziałać? Trzeba mieć jakąś tam wiedzę o tym motylu, tak, bo to w sumie motyl, który składa jajeczka, które potem właśnie wgryzają się w te zawiązki owoców i po prostu powodują potem tak zwane te robaczywienie, tak, czyli my widzimy takie odchody, to brzydko jest, i z takiej śliwki już nic nie będzie, więc dwa pokolenia, moi drodzy, potrafią się wykluć w jednym sezonie. Około połowy, tak mniej więcej jedno pokolenie, a połowa z tego pokolenia pierwszego jeszcze wychodzi w drugim pokoleniu i te drugie pokolenie już te śliwki, że tak powiem, robaczywieją bardzo i nie nadają się do spożycia, ani do handlu, do niczego. Więc zobaczcie, jednym z takich sposobów takich naturalnych, nieinfekcyjnych, nieinwazyjnych jest rozwieszenie takich białych tablic lepowych, które posiadają w sobie feromon, a ściślej mówiąc jest to pułapka, tak? Bo zobaczcie, tu mamy taką folię, a w środku jest lep. I po prostu one tutaj mamy, zobaczcie, już trzy ofiary. Tak to wygląda, może słabo widać, bo tutaj jednak jest przez szybkę plastikową. Tak wygląda dokładnie tutaj ten motyl tej owocówki śliwkóweczki, która po prostu teraz, ona się wylęgła, tak? I teraz po prostu składa jaja na takich drobnych, zobaczcie, zawiązkach śliwek. Jak nie ma czarnej kropki, no, tutaj nie widać, a nie pokaż. Widzicie na rączce mojej? Tak, tutaj. Jak, moi drodzy, po prostu będzie czarna kropka, znaczy, że już złożyła się owocówka takie. Zaraz znajdziemy taką zawiązkę, pokażę Wam. O, tu będzie to dokładnie widać. Taka czarna kropka to już znaczy, że robaczek tu siedzi. Po prostu już tutaj się wgryzł. Jak motyl usiądzie na taką zawiązkę, po 15 minutach, po 10 minutach on sobie tu chodzi i się po prostu wgryza do środka zawiązku, tak? Zaraz zobaczymy dowody. Kto jest wrażliwy, niech zamknie oczy. Szukamy robaczka. Oj, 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 oj. Czyżby spadł? Zaraz zobaczymy. Tu powinien być, tak? Jak nie jest, to zaraz zobaczymy w drugiej. Na pewno jest, tylko troszkę pewnie w tej drugiej części. Ale zobaczcie, odchody już są, także z tej śliwki już też by nic nie było. Zobaczmy może sobie drugą. Jak chcecie, zobaczcie, jak taka poczwarka brzydka wygląda. Tu też zobaczcie.
Dużo tego jest?
No mniej więcej teraz myślę, że tak 20% jest zainfekowanych. Zobaczcie, z tego też już nic nie będzie. Po prostu i tak trzeba usunąć, bo z tych śliwek już one nie urosną.
O, tu Krzysiu widzę jak
Będą malutkie, widzisz, czarną kropeczką, tam się wgryzła. Pokaż, gdzie ty to widzisz.
O tam.
O, tutaj, no super przykład, tak? Taka śliwka już nie urośnie no w ogóle. Zatrzymany jest, o zobaczcie, taka czarna kropka, widzicie tutaj? Wgryzienie jest wyraźne.
Trzeba dosyć ostrożnie robić, żeby... O, zobaczcie, jak byk chodzi.
Czekaj.
Zobaczcie, jak kurde gryzie. Tak, teraz jest biała, robaczek z czarną główką, tak?
A.
Potem on się przeobraża w taką różową. I zobaczcie, taki robaczek sobie podje.
Ale wielki, jak na taką malutką śliweczkę.
I tak, tu już jest owocówka, śliwkóweczka. Podje troszkę, moi drodzy, 2-3 tygodnie posiedzi w takim zawiązku. I on po prostu gdzieś tutaj sobie pod korą, czy po prostu robi kokonik sobie i czeka, aż się wylęgnie z tego, przepoczwarzy się i znowu powstaje motyl. I dopiero to drugie pokolenie, tak mniej więcej, no to będzie lipiec, tak? Zależy od termiki. W tym roku wszystko jest szybciej, więc w lipcu mniej więcej złoży na już dojrzewające owoce z kolei. Te ładne, nie dajcie się zwieść, tak? Teraz są ładne, już mam fajne śliwki, nic z tego. Ten motyl znowu usiądzie i drugie pokolenie dopiero, które złoży jaja już w takich dojrzałych śliwkach dużych, tak? Także mniej więcej zależy od odmiany. Tu mamy Herman, wczesna odmiana, więc to już może się dziać nawet początek lipca, tak? Więc tutaj nie ma takich sztywnych terminów. Dlatego właśnie już teraz polecam Wam powiesić takie pułapki feromonowe. Super rzecz, bardzo selektywne, tylko działa praktycznie na owocówkę, śliwkóweczkę, a tam nie wpadnie ani pszczoła, ani trzmiel, ani inne pożyteczne owady, jak na przykład biedronki, więc polecam bardzo, dobre, dobre są. Oczywiście w 100% to nie zapobiegnie, tak? To nie ma co. One mają też charakter informacyjny w sadach, a na działkach, kiedy mamy tam, nie wiem, 3-4 śliwki, super się sprawdza. Oprysk, no jeżeli będzie, nie wiem, tutaj cała ta tablica w tych molach, tak? W tych motylach, to wtedy trzeba zrobić oprysk mospilanem, tak? Ale no jeżeli to będzie 5, 10, 15, to myślę, że spokojnie odłowione, ograniczy nam to ilość tutaj tych robaków w śliwkach, sprawa załatwiona. Są pytania jakieś, Ania?
Nie, jestem w szoku. <laughs> Nie wiem, że tak, nie, że kurczę, jeden robak, potem jeszcze znowu może.
Dlaczego? Że tak skomplikowanie to wygląda? Dwa pokolenia, tak. No nie wszystkie się przypoczwarzają do drugiego pokolenia, ale te drugie pokolenie właśnie, połowa tych, co tu się wylęgnie z tych właśnie teraz zawiązek, one już opadną, czyli jakby podwójną złą robotę robią, tak?
Masakra.
A najgorsze są te, które już na dojrzewające owoce siądą, te motyle, mówię, może to być lipiec, może to być nawet koniec czerwca, lipiec, aż do połowy sierpnia praktycznie one grasują. To tyle, moi drodzy, bo się rozgadałem, także kupujcie takie właśnie pułapki feromonowe, zaczepiajcie już teraz, bo ten rok jest o mniej więcej 2-3 tygodnie szybciej, tak? Bo to się mówi, że początek czerwca. Guzik prawda, już one sobie latają, więc im szybciej odłowicie, zobaczcie, ile jest już za...
No jest dowód. Na tej się załapało, na drugiej śliwce.
Tak, są, tak, także posprawdzajcie te zawiązki. I już teraz możecie łamać, jak nie chcecie zabijać, to ich po prostu poczwarek sobie się wyrzućcie na bio, czy proszę wywieźcie z działki, bo im więcej wyłapiecie teraz, przy oczywiście małych śliwach, bo jak będzie duża śliwa, no to ciężko sobie wyobrazić, że będziemy chodzić i każdą dziubać, tak? Chyba że ktoś lubi. Także moi drodzy, pozdrawiam Was i do kolejnego odcinka. Cześć!